Wielka radość zapanowała na kobylogórskim stadionie we wtorek 7 października. Tego dnia Zefka rozgrywała zaległy mecz z LKS-em Gołuchów, który zakończył się zwycięstwem gospodarzy 2:1. Dla podopiecznych Michała Giecza była to pierwsza wygrana w tym sezonie. Do przerwy żadnej z drużyn nie udało się zdobyć bramki. Dopiero w 50. minucie wynik spotkania otworzył Kamil Antosiewicz, a na kwadrans przed końcem na 2-0 podwyższył Michał Kucharski. Gospodarze w doliczonym czasie zdobyli kontaktowego gola, którego na swoje konto wpisał Kacper Czajka. Najwięcej nie starczyło im już czasu. Zefka po dobrym meczu wygrała 2-1 i dopisała do swojego konta bardzo ważne 3 punkty. Choć nadal ma ich mało, bo tylko 5, to cały zespół ma nadzieję, że wtorkowe zwycięstwo da im jeszcze większą motywację na kolejne spotkania.
No, dla chłopaków była widać, jak to jest duża radość. No dla mnie też, bo no już tyłki nas bolały od tych porażek i dzisiaj naprawdę chwała chłopakom za tą walkę, jaką oddali, bo od samego początku byliśmy zdeterminowani. W Poznaniu w sobotę też zagraliśmy bardzo dobre spotkanie, natomiast no, tam po raz kolejny nie udało się wygrać. Dzisiaj naprawdę wielkie gratulacje dla drużyny, bo przede wszystkim determinacja, bo może w pierwszej połowie mieliśmy sporą przewagę i w drugiej też, natomiast zespół z Gołuchowa tego chciał, bo cofnęli się specjalnie niżej. Natomiast jedyne, co mnie martwi, to to, że znowu po bramce przestajemy grać, tak jakby zamiast bramka dodawać nam skrzydeł, troszeczkę wprowadza w nasze szeregi strachu. Natomiast ja też się chłopakom trochę nie dziwię, bo jak przez 10 meczy nie możemy wygrać, no to później prowadząc, a rzadko nam się zdarzało, to troszeczkę nerwów się wkrada.
W końcu po tylu meczach się udało, to szczęście się odwróciło, bo to naprawdę bardzo ciężki mecz, ale udało się przepchnąć i mam nadzieję, że teraz po tym zwycięstwie to szczęście trochę do nas odwróci i zaczniemy zdobywać te punkty.
No mecz, który zapowiadał się od początku, że to będzie taki mecz dla jednych i dla drugich przełomowy. Zefka dzisiaj wygrała o dwie bramki. Czy była lepsza? No to niech ocenią ci, którzy ten mecz oglądali. Ale strzeliła dwie bramki więcej, zapisuje 3 punkty. Oczywiście pogratulowałem trenerowi Michałowi tych punktów. No nic, no trzeba przeanalizować wszystko, co się dotychczas wydarzyło i co się wydarzy i zastanowić się nad dalszym sensem tego wszystkiego. Tak jak już powiedziałem tutaj do Radia Sud, no całkiem inaczej wyglądamy w tygodniu, a całkiem inaczej wyglądamy w końcu tygodnia, kiedy musimy wyjść na mecz i rozegrać Mecz o punkty. Dzisiaj by chyba wygrał zespół bardziej zdeterminowany, który w swoich szeregach miał piłkarzy, którzy pauzowali, czy to za żółtą, czy za czerwoną kartkę i było im dzisiaj, było po nich widać, że im bardzo mocno zależy na tym przełamaniu, a nie ma to jak przełamać się na bracie, no bo tak trzeba traktować zespół Zefki, zespół Gołuchowa, że to jednak zespoły z tego samego okręgu kaliskiego. Sentymentów nie ma, mimo to, że mają tutaj moi piłkarze znajomych, kolegów, przyjaciół. Na boisku niestety wychodzisz, jest to twój przeciwnik, rywal, trzeba z nim walczyć o każdy centymetr boiska. No dzisiaj zadecydował stały fragment gry i błąd i kontra przeciwnika. Gratuluję jeszcze raz Michałowi tego zwycięstwa, bo widać, że mocno po nim to spłynęło, że gdzieś tam jednak bardzo mu zależało, nie tylko jemu, bo pewnie chłopakom z Zefki też. Natomiast mój zespół jak zwykle dużo, dużo dobrego się dzieje w tygodniu, natomiast finalnie nie potrafimy udźwignąć odpowiedzialności i dzisiaj takie błędy indywidualne zdecydowały, że ten mecz przegraliśmy.
Zefka kolejny mecz rozegra w najbliższą niedzielę u siebie. Przeciwnikiem będzie drużyna z Goliny.
Bardzo chciałem zaprosić kibiców do Kobylej Góry na godzinę 14 w niedzielę. Myślę, że po tym zwycięstwie to szczęście do nas się odwróci i zaczniemy wygrywać.